Witam Was na kanale. Tutaj Bernardy sobie po jabłko już przyleciały. Piękna parka. Powiem wam, że ładne się robią te Bernardy, podobają mi się. W tym roku na pewno nic nie będzie, bo to już 24 rok mamy. W tym roku na pewno nic nie będzie z nich, ani z tych, ani z tych tutaj. To obydwie pary mi się wydaje, że są sparzone. Te są moim zdaniem nawet bardziej, bo siedzą cały czas koło siebie. A wydaje mi się, że obydwie są sparzone, więc fajnie. Tutaj mamy samca bladogłowego, jakby ktoś szukał, ostatnia sztuka. Samicę czerwony pastel Rozeli Królewskiej i parę młodą Rozeli Królewskiej, 23 rok. Samica niebieski cynamon, samiec czerwony pastel, to mi zostało. No tutaj mamy złote pastele. Dostały tak samo jabłko. Tutaj widzę, że już całą łatę sobie zjadły. Tutaj mamy tą parkę, co się nie boi. Choć te Bernardy też się za bardzo nie boją, bo ja jestem od nich niecałe pół metra i przylatują. Więc ptaki tu się tak oswoiły w miarę. Tu mamy czerwone pastele. Opa. Dorosła para. Tu są te złote. Te też mi się wydaje, że sparzyły się i tamte też. Więc fajnie by było, jakby się sparzyło dwie parki. Żeby z jednej chociaż coś było w tym roku. O, przyleciał. Cały czas jak podchodzę tu kawałek, to ucieka. I tu mamy nowe nabytki. W sumie to jeden samca niebieski pastel, bo samica jest moja, które mi się udało uratować w ostatniej chwili tak naprawdę. Samiec jest, to jest samica, samiec jest tutaj bardziej po lewo. Nie jest największej budowy, ale samica jest też bardzo duża. Cena była fajna. Będę to od takiego znajomego. Ptak jest chyba z tego, co mi się wydaje, z Czech. Mało obrączka, ja to tam nie widziałem. Z tamtego roku, z 23. Więc fajnie, jakby się sparzył jeszcze. Akurat taka spoko jeszcze pora, żeby miał ten czas, te 3 miesiące do sparzenia się. O, przyleciał. Do sparzenia się. I może byłoby coś na wiosnę, fajnie by było. I mam nadzieję, że urośnie ten ogon, żeby był taki łeba ten większy, głęba większy dziób. Tylko żeby jeszcze ten dłuższy się zrobił, będzie ładny samiec, jeszcze jak się ładnie wybarwi. Tutaj papugi dzisiaj kiełki dostały. Te akurat mało co zjadły, najwięcej to te zjadły.
Bo co chwilę przylatują, to już dostałem normalne jedzenie. Wodę tu już mam też przygotowaną klatkę. Tylko muszę żerdzie poprzykręcać jak ten. Bo zastanawiam się nad zakupem jednych, o tu jest samica. Przyleciała. Jeszcze tu przyleciał samiec Bernarda. Zastanawiam się jeszcze nad jedną parą kupić. Tylko boję się te, bo mają wiek już taki, że ktoś może, wiecie, sprzedawać z powodu nieudanych lęgów. Tu jest samczyk. Już się ładnie przebarwia od góry. Z nieudanych lęgów, bo z 21 roku są. I cena też nie ma, bo to są rozele królewskie. Nie powiem jakiej mutacji, ale cena to jest granice 2000. Więc tu taki filmik głównie. Jest też nie fajna informacja. O, samczyk. On na samca za bardzo tak nie wygląda, ale ładnie się już przebawia od góry, tak jak mówię. Więc może być ciekawy. Mam taką nadzieję, przynajmniej brakowało mi tu takich ptaków, bo na razie wszystkie są czerwono-żółte, albo czerwone, albo czerwono-zielone. I niebieskich tu było bardzo mało, praktycznie w ogóle, bo była tylko ta jedna samica niebieska i bladogłowy samiec. <coughs> Więc zapiszę, czy się podoba nowy nabytek. Jakbym kupił i by przyjechały mi te nowe nabytki, te, o których mówiłem, co się zastanawiał, to też na pewno nagram film. O, samczyk przyleciał. Na pewno jest to pastel niebieski, bo ma bardzo czarne łapy. Ma czarne łapy po prostu, samica moja tak samo ma czarne łapy, więc to jest para pasteli. Przyszła mi w takiej paczce tu. No i co, to jest tych parek trochę na przyszły rok. 3 pary mam z tego roku. Ogólnie powiem wam, że w tym roku mam dużo bardzo młodych par. Bo tu mam z królewskich mam 3. 3? Raz. Tak, 3, bo mam dwie pary złotych pasteli, jedną parę niebieskich pasteli. I jeszcze mam tutaj dwie pary Bernardów z tego roku. Więc jest w sumie 5 par z tego roku, z tamtego sorry, z 23. Z czego zostaje ta para czerwonych pasteli, na ten rok na pewno. Z 21 samiec, samica z 20. Zostaje tutaj ta para czerwonych pasteli już na pewno, no długo pewnie zostaną ze mną, z 21 roku. Czerwone czerwone standard to mi zostają. Samiec jest chyba z 20, samica jest z 19. Albo samiec z 21, musiałbym to zobaczyć.
Zostaje mi para niebieskich, samica i samiec z 22 roku. Czyli z tego co mam w sumie najmniej ptaków. I oranże mi zostają, samiec 21 rok, samica 18. Wydaje mi się, że się sparzyły. Czerwone rubino, królewskie białolice mi zostają. Niebieskie białolice mam, ale są na sprzedaż cały czas. I zostaje mi jeszcze para bladogłowych. I tu jest właśnie niemiła informacja, bo samica mi coś zachorowała. Miała chyba biegunkę. Jest w osobny, teraz w osobnej klatce, dostaje antybiotyk. Powiem wam, że no słabo wczoraj wygląda. Dzisiaj też jakoś nie najlepiej. Muszę tak sobie dać antybiotyk do dzioba dzisiaj, żeby ożyła. Mam nadzieję, że przeżyje, bo będzie mi jej bardzo żal. I nie wiem, czy w ogóle znalazłbym samicę do covida. O. O, ten jakiś zadziorny. A covida na pewno bym nie sprzedał. O! Jakiś ty zadziorny. Dzisiaj taki pierwszy raz taki jest. Powiem wam, przyjemny, żeby przyleciał. Ten samiec za dużej budowy nie jest, tak jak mówiłem. Ale mam nadzieję, że jakiś się ładniejszy zrobi. No i że się sparzą, bo wiecie, on może szczepić na coś fajnego. <coughs> Samica pewnie szczepi nawet nie wiem na co, bo ona jest po tych czerwonych pastelach, więc może na czerwony pastel szczepić. I możliwe, że na to, co wychodziło, czyli i niebieski cynamon, i srebrny. A samiec to może szczepić na cokolwiek. Cieszę się, bo tutaj te złote pastele ładne są, ładnej budowy są obydwie pary. Tutaj samiec jest ładny, duży, jak teraz tak patrzę, ale i tak i ładnie się wybarwiał, będzie bardzo ładnie wybarwiony. Ale ten samiec jest za to jeszcze większy, na pewno ma dużo większą głowę. Może nie dużo, ale ma większą głowę, bo głowę ma taką potężną. Te są te bardziej dzikie, ale też są takie nie jakieś strasznie, wydaje mi się, że przyzwyczają się z czasem. Niestety stała się też przykra sprawa, ale to tam jakby już przyczyn innych, więc tak będę już te później wymieniany na stodole. Więc dlatego pewnie... O, przyleciał samczyk. Więc dlatego pewnie wyloty będą później robione. No i tak, i to wszystko zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie przez to. Ale mam nadzieję, że już na wiosnę, na lęgi, na ten marzec wyloty będą zrobione. I ptaki już będą mogły wylatywać sobie.
Więc byłoby fajnie. Budki będę musiał też zacząć za niedługo robić. Dlatego tutaj mój syfik będę sobie musiał to ogarnąć. Bo tu będę pewnie robił. Muszę zrobić około 10 budek. Ze sklejki będę robił. Bo do wszystkich tamtych boksów na dole mam budki. No tutaj muszę zrobić w sumie 10 budek, co nie? Bo muszę tu dwie, tu i tam jedną. Więc muszę tych budek teraz zrobić. Powiem wam, że tutaj zrobię budkę chyba z tej strony. Choć jeszcze zobaczę, gdzie jej zrobię. Ja będę mieć budkę tu, jak będę tylko to za 2 lata w sumie. I tu sobie wytnę kawałek w siatce. Na dole tak samo. A w tych będą z tyłu po prawej stronie. Po prawej nie, po lewej, sorry, po lewej stronie będą. Choć jeszcze zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. No ale są jakieś plany. Teraz tylko muszę kupić materiał na budki. Tutaj materiał na te klatki w sumie mam, ale nie chcę ich na razie robić, bo nie potrzebuję. Bo mam jeszcze kilka wolnych klatek, jakby powiedzieć, mam na dole. Bo teraz mam tam, tam pójdą czerwone pastele też w sumie. I jak pójdą czerwone pastele, to i tak zostają raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dwie klatki mi zostają. I tam pójdą pewnie barabandy do jednej klatki, a do drugiej klatki pójdą rozelle królewskie, takie jeszcze jedne, co mam, co się trafiły. I zobaczymy, więc parę będzie, powiem wam, że ten rok będzie ciekawy, bo będzie około, licząc jak dobrze pójdzie, raz, dwa, trzy, cztery, no ponad 10 par na lęgi dopuszczone. Ile pójdzie, to zobaczymy. Ale mam nadzieję, że jestem dobrej myśli, że rok będzie ciekawy. A w sumie to już bez przedłużania teraz. Zostawcie łapkę, subika, jakiś komentarz, co by wam tu nagrać. I co, jakby ktoś był zainteresowany jakimś kupnem ptaków, mam tam jeszcze samicę czy samca barabany, musiałbym zobaczyć. Mam jednego Bernarda Krogulskiego na sprzedaż. Kozę mam samca na sprzedaż. Rozellę białolice mam te niebieskie i samca jeszcze jednego pastela chyba. Czy pastel cynamon. Więc jest tych ptaków tyle jeszcze. Z 10 sztuk zostało około. O kurczę, chciałem wam pokazać samca, jakie ma plecy, bo też się ładnie przebarwia. Ale wam nie pokażę, więc jakby ktoś coś chciał, pisać śmiało w komentarzu, podam numer telefonu i się dogadamy. A tak to zostawcie łapkę, subika. Jestem zadowolony, bo już mamy ponad 400 tysięcy, 400 subów. 400 chyba 1 czy 2, jak wczoraj patrzyłem. Więc fajnie. Lecimy, może się uda w tym roku do tysiaka. Fajnie by było. Ale zobaczymy. Chwilę tu poczekam jeszcze z 10 sekund. Bo może samiec przyleci akurat. Widzę, że tak przylatuje co chwilę. W ciszy.
A chyba nie przyleci. A więc takim nowym nabytkiem. Pierwszy nowy nabytek w tym roku. Wczoraj też wysłałem samicę Rubina ostatnią. Jest fajnie. No i co? No i może coś kupię nowego, zobaczymy. Jakbym sprzedał coś na pewno jeszcze, to na pewno bym coś kupił nowego. Więc zobaczymy, jak się coś sprzeda, to pewnie coś kupię. A jak nie, to w tym roku już teraz odpuszczę i kupię po prostu na jesieni, jak będzie po młodych. No i co, do następnego, cześć.